Smurfi, możemy się czuć staro.
Czemu ten kaczor Donald jest zablokowany?
Bo doszliśmy do takiego momentu, w którym vrchat posiada anty-cheata i jeszcze Szymek posiada dobry mikrofon.
O, to mogę.
A, wal się tam. Szymek, Szymek, powiedz Among Us takim szeptem, takim ASMR, powiedz
Nie, nie zrobię.
Mam znajomych tak.
Among Us.
Amogus.
O, ja pierdzielę. Marcel do mnie pisze, znaczy ja do Marcela, że jeżeli będzie przejeżdżał tam obok miasta, w którym ja będę, to możemy tego się spotkać, co nie? No i zabiera mnie do najbardziej ekskluzywnego miejsca, oczywiście już każdy wie, czyli stacja benzynowa. Podeszliśmy sobie tam na stację benzynową, jego rodzice niesmaczeni tym, że poznał osobę z internecie i to się okazało, że to nie jest pedofil, tylko normalne dziecko. Chodzi taki zadowolony, 1,60 m, 1,50 m bym strzelał bardziej, taki dzieciak, co nie? I tam jeszcze, tam był, jeszcze ktoś był w samochodzie taki z dzieci, ale no, mniejsza już. To idziemy sobie tam na pobocze, jego rodzice idą sobie do Biedry i ja tam mówię mu się, no i tak zaczynam sobie gadać o tym, co się działo, o tym, że z kim można byłoby jeszcze... Przestaniesz? Z kim jeszcze można było się spotkać, czy nie? I mówi o tym, że jest gruby, co nie? I on nagle podchodzi, tak? Dotyka mnie po brzuchu i mówi, a, jesteś chudy.
No.
Rozumiesz? On po tylu latach chciał udowodnić, że nie jest otyły. Ale, znaczy nie to, nie, przepraszam, nie jest otyły, ale ja jestem chudszy, dlatego uznajemy go dalej za grubego. Ja opowiem wam, jak wyglądała moja historia z backroomsami. I z tą tajną istotą, o której mówiłeś, która reaguje na dźwięk, to jest Marcel, który tu został. Bo ja wyszedłem, Marcel nie. Naprawdę, to jest straszne.
Kropki oko. Ja bym nie chciała tam iść, nie?
Ej!
Ja pierdzielę. Wychodzimy szybko, tędy, tędy, tędy. Jezus Maria. Przestraszyłem się. Jezus Maria. Ej, ich nie ma już. Ja pierdzielę. Mówiłem, że musimy szybko się sprężać, bo Jasia nam zrobi krzywdę.
No chodźmy stąd.
O! Ej, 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 ej.
O, tam coś jest.
Ona idzie do nas? Ona idzie!
Idzie!
Ona idzie! Szymek! Ale mam gęsią skórkę. Szymek! Nie mogę! Stój powoli, powoli. Czekaj, daj Szymkowi. Oj, ej, oj, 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 czerwone światło! O, ej, ona mi krzywdę chce tylko zrobić.
Biegnij!
Ona mi krzywdę chce zrobić. Ja pierdzielę. Ja tylko chciałem gwiazdkę do dziennika. O, jaka to?
Typowo.
Ty nie skończyłaś w backroomsach?
Ej, guys, bo jest problem.
Co jest? Ej, co jest?
Widzieliście, jakiego update'a dostała? Tydzień temu.
Marcel Bryś...
Wyglądasz brzydziej niż wcześniej. Ale super wyglądamy.
Rodzinka z...
A uśmiechnijmy się.
Ej, nie wolno tego palca pokazywać.
A. Oto rodzinka Kermitów. Choć są lekko zjeb... To cóż, rodziny się nie wybiera. Lecz to, co wam opowiem, może się wydawać, że wszystko dało się zrobić lepiej.
Puk, puk, puk. Puk, puk, puk. Otwierać! Pukam!
A on chyba puka, wiesz? On chyba puka.
Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry! Czy to rodzina Kermitów?
Kim on jest? Nie, do widzenia.
Tak.
Temi wujkiem.
I co później się dzieje?
Dobra, zamknij się. Dzień dobry, wujku.
Kim on jest?
Ej, nie zwracaj na niego uwagi. On ADHD ma. <laughs> Tak.
Czy to jest twój mąż?
Ma problemy z życiem. Niestety.
Czy to jest twój mąż?
Muszę powiedzieć, że tak.
Niestety. Ogólnie przyjechałem prosto z Brazylii. Nie wiem po co. Taki był mój cel, żeby znaleźć rodzinę
O.
Dzikiego zachodu!
polską. Twojej mamy.
Zapraszam, wujku.
Śmigus dyngus, śmao!
Twój tata!
Przepraszam.
Więc z przykrością muszę...
Ja ocieram.
Czekaj to. Co jest nie tak?
Chcę jak chcę kontynuować odcinek?
Żona nie umie, to ja może powiem. Witam w naszej willi.
Ten tu coś ty tam do nowego coś mówisz. A piernicze, dacie mi mówić.
No mów!
Nie bulwersuj się, malutka, nie bulwersuj.
Nie, cio, nie reaguj na to. Nie reaguj na to.
Au, au!
Ja rozumiem.
Widzicie, jaka to jest przemoc domowa.
Myślisz, że ja nie chciałem mu przywalić, jak go spotkałem?
Z przykrością, wujku, przedstawiam ci tego zjeba. Tam są kochane dzieci.
To ja to sobie zapamiętam.
A tu jest... Idziesz? Tu jest Szymuś.
Który gra sobie grę.
We got a number one victory royale. Yeah, Fortnite, we bout to get down. 10 kills on the board right now. Just wiped out Tomato Town. My
Uzależniony.
Szymuś.
Wypadł z pokoju, przebieram się. Wypadł!
Jesteś żabą, ubrań nie nosisz! Żabą jesteś, ubrań nie nosisz.
No nie wiem, ty byś to byś się ubrał.
No, jestem rozebrany, bo on mi tego...
No w sumie racja.
Moje żabowe ubrania zmoczył.
Aha. A to super.
Twój ojciec. A to super, dobra. Ma wywalonego. No, chodź.
O, Szymuś skończył grać. Przywitaj się z wujkiem. To jest wujek, on przyjechał z bardzo daleka.
Cześć.
Z Brazylii.
No nawet go nie wiem, kto to.
Nie jest wujek!
Młody.
Daj mi chwilę, cześć.
Co chcesz?
Ty, to ten wujek, co ci pieniądze da. On ci pieniądze da.
Ale po co mi?
Żebyś kurwa nagrywy dał.
Okej.
To może zjemy coś. Głodny jestem. O, twój głupkowaty mąż coś robi. Dzień dobry.
Ja rozumiem, że ty jesteś jego bratem?
Twojej mamy bratem. To co dzisiaj na kolację? Ja słyszałem, że ty masz własny program kulinarny.
Oczywiście.
Oj mam, oj mam.
To może nam gotujesz swój specjal.
Idź się do sklepu poprawiam. Banan smażony na patelni z alkoholem, tak zwaną wódką.
Czy ja mogę bez alkoholu? Dzieci bez
Młody, ty alkohol
To jeszcze raz.
alkoholu.
powinieneś się nauczyć pić, więc cichaj tam. Z alkoholem.
Ty chodź, chodź, chodź. Ja ci zapiszę, to musisz iść do sklepu.
My się dogadamy, my obydwoje alkohol lubimy. Jedyne co nas łączy to alkohol.
No. <laughs> Dobrze,
Słucham?
Wujek, ten alkohol to wiesz, u mnie tam w pokoju jest.
więc jeszcze raz.
No tak, wiesz, potem. Dobra, to chodźcie. On sobie przygotuje tam.
Tylko nie wchodź do pokoju, do mojego.
Okej, rozumiem, Szymek, że synek, że dojrzewasz i w ogóle nie mam zamiaru patrzeć na twoje gołe
Ale co?
Marcel, przestań takie
baby pod łóżkiem.
Ale...
kontrowersyjne tematy tworzyć. O, dobra.
Jesteśmy na Podlasiu.
Dobry wieczór.
Dzień dobry.
Dobry wieczór.
Co?
Dzień dobry.
209 zł za kilogram ziemniaków. Bo ty jesteś kobietą, znajdziesz dobrą cytrynę.
Women, women.
Zostaw mleko, ty nie jesteś mój tata. Co mieliśmy wziąć, bo ja mam Alzheimera.
Mieliśmy wziąć, tak, banana, cytrynę, wódę.
Smurfi? Czy to jest dobry banan?
Ja ci mogę stwierdzić.
Tak.
To jest bardzo dobry bananek.
Puterowiec stwierdzi. Dobra. Roleplay. Biorę.
Cytryna.
Ja bym
A możemy?
Pomarańcza.
wziął cytrynówkę.
O smaku cytryny.
To mogę?
To będzie na popite.
Ło, co to jest? Dalej.
Ej, dobra, schowaj to za plecy i bierzemy.
Ty, załatwiłem nam coś.
To nam się przyda.
Żeby było panierować makaron.
Ugotujemy z tego.
Dobra, biorę. Dzień dobry, można otworzyć kasę? Sześciopak.
Mógłby pan ogarnąć swoje dzieci, proszę?
Na dwór. To nie moje, ale no, jestem wujkiem.
Oho.
Czekaj, jeszcze ta buteleczka, jeszcze ta buteleczka.
A, tak, cicho. Tak. To. <clears throat>
Coś jeszcze?
Oraz najmocniejszy towar, jaki pani ma. No i to tyle.
To wszystko?
Jeszcze.
To wszystko?
Ej, pani, uważaj z tą butlą. Tak, to wszystko.
Proszę podejść do okienka i zobaczyć.
A ile?
1 368 000 złotych.
Pięknie pani dzisiaj wygląda. No.
Nawet się ze mną nie przywitałeś, MaRecki, po tym, co się stało z dokumentami. Nawet mnie nie poinformowałeś.
Nowy? Nowy? Idź z bratem się chwilę pobaw.
No co?
Czy musisz przy dzieciach?
No, jak się z tego wytłumaczysz?
Zrobiłem to dla nich.
Chciałeś tylko upomnieć o swoją zapłatę.
Zrobiłem to dla nich, rozumiesz? Dla tych dzbanów. Widzisz, jakie on Nike nosi?
Oddałeś te dokumenty? Czy jeszcze nie? Jak coś, to ja zawsze tutaj jestem i możemy razem pojechać zrobić.
Marcel? Chodź na mnie. Albo chodź, chodź.
Chyba że nie chcesz już ze mną pracować.
Byłem pijany.
No.
Obudziłem się. Faktycznie kichaliśmy. Robiliśmy. To nie.
Mm.
To pewnego razu.
No.
Pomachaj, pomachaj, dlatego. Powiesz, że jesteś kolegą z pracy.
Kolegą z pracy jestem! No.
Ogólnie sprawa jest taka. Musiałem się gdzieś ukryć, żeby agencja nas nie dorwała. Ciebie zostawiłem, widzę, że się nieźle dopracowiłeś po tych 3 miesiącach. A ja pojechałem do Brazylii. Zachlałem mocno, co nie? I dałem jej dokumenty. Dokumenty są w sypialni pod łóżkiem.
Jej. Chcesz mi powiedzieć, że potrzebujesz mojej pomocy?
Nie, nie potrzebuję pomocy w ogóle, ale <laughs> razem.
Bo chcę do mnie znajomy dołączyć, no kurde.
Razem.
No Smurfi!
Czy ty możesz nam nie przeszkadzać?
To kij ze znajomymi! Ona też była tamtej nocy pijana, ale schowała jej te dokumenty i już nie pamięta, gdzie są, rozumiesz? Dlatego lecę do domu. Ty ogarniasz samochód. Ty, gościu, powiedzieć ci, ile mamy za te dokumenty?
Ile?
10 baniek.
O ja pier...
8 dla mnie, 2 dla ciebie.
Po połowie. 5 dla mnie, 5 dla ciebie.
Później to obgadamy. Dzień dobry. Zapakowałem folię, żeby iść, tak. Do miłego wieczoru. A koleżanka z pracy.
Znalazłem patki.
No okej.
W śmietniku.
O. Bierzemy. No wychodź. No szybko, nagramy scenę.
Ręka mi, no ręce mi utknęło, co się stało, bo nie mogę się ruszać.
Bo musisz do tyłu iść. Do tyłu idź. Albo respawn.
Jestem na maksa.
Respawn.
Czekaj, respawna wolne.
O, widzisz, mówiłem.
No, bardzo dobrze.
Gość utknął w paprotce.
Stój, tu!
No.
O. Ej, stary nie zamknął drzwi. Ojciec, drzwi nie zamknąłeś.
Mm.
W sensie... Asley. Ej, dobra, ogólnie to... Mamy tutaj czego wszystko, co chciałeś.
Siema.
Wyobraź sobie, że to jest to.
Generalnie ja muszę iść na chwilę do pokoju. Na chwilę wrócę.
Spoko, dobra.
Rozumiem, Szymon. Spokojnie, też byłem w twoim wieku.
Ja pierdzielę.
Co tam zrobić, banie?
Dobra.
A, daj mu, on ma dziewczynę na VRChacie, rozumiesz?
Tylko weź dobrą kategorię wybierz.
Usiądźcie sobie wszyscy, a ja zaraz wrócę. Idę tylko do toalety.
Ale czy tak VR?
Tak.
Okej.
Dobra, zaraz wrócę. Usiądźcie sobie, róbcie sobie co chcecie. No. Co ty tu robisz?
Potrzebujemy cię, MaRecki.
Szymek powinien dostać rolę kapitana Ameryki w następnych filmach Marvela. Ogórek.